Cześć, Papa's Taco Mia To Go dwa, odcinek szesnasty. Kupujemy dzisiaj... Moglibyśmy ten, nie? Kupić dzwonek do wieprzowiny, bo jednak potrzebujemy... Znaczy, bo już mamy wieprzowinę. Ale jak wiemy, wstępnie mówiłem o tym, że kupimy najpierw tablicę, a potem inne. Więc kupiłem tą tablicę i będziemy mieli teraz dwa zamówienia specjalne na dzień. I w następnej kolejności kupimy wszystko, na co mnie będzie stać. Nie ma znaczenia, co pierwsze kupię, co drugie. Myślę, że albo wieprzowina, albo dzwonek do wieprzowiny, albo przyspieszacz bym kupił jako pierwszy. Hmm. A ja może tym razem bym wziął Rowdy Rice. To będzie pierwsze zamówienie specjalne, które będę robił dwa dni. Znaczy dwa razy na dzień, bo już mamy tablicę, nie? W sumie dzisiaj to może nam trochę pieniążków podpa- czy wlecieć więcej, nie? Gino Romano odblokowany. Chodzi oczywiście o joja z poprzedniego odcinka, nie? Jak jest jojo, to zawsze dostajemy kotylion, a kotylion daje nam możliwość hmm, yy, Brumar, aha, okej, to, to nie to. Nie to. Okej, tu są dwie stacje. No to mi tu chodziło, gdzieś tu jest napisane. Blue Ribbon, nie? Z Blue Ribbonu w, w lobby customerzy będą impro, impressed i dawać będą więcej tipsów przez trzy dni, nie? Czyli do osiemnastego dnia będzie więcej kasy, trzy razy więcej. Znaczy nie trzy razy, no więcej po prostu. Będą płacić przez trzy dni. A jeśli chodzi o nasze osiągnięcia, no to mamy ich już dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa osiągnięcia już zrobione. Nikt złota nie ma, bo za wcześnie, żeby ktoś miał złoto. siedem perfektów. Hmm, hmm, hmm. dwadzieścia osiem osób już jest. dwudziesty dziewiąty dzisiaj Gino, Gino Romano.
Czyli jak mi nie zamówi trzeci, jeżeli drugi i trzeci klient nie zamówią mi specjalnego, to wtedy będę mógł po prostu dwa razy przygotować do Rowdy Rice wołowinę, bo będzie wiadomo, że to tylko to będzie zamówione potem, nie? Jak nie zamówi trzeci klient, to potem mogę już robić tamto zamówienie na zapas. Specjalne. Closera pewnie też. Dwa odcinki dzisiaj, nie? Z taką ja tu go dostaliście. Ten jest drugi. Frytki, a raczej ser pokrojony na frytki. Teraz chips. pięć dolców, cztery dolce. Penny, o Rowdy Rice. W sumie mogę oba wstawić, nie? Mogę wstawić oba. Może się akurat uda, że dwa pod rząd będą Rowdy Rice, a może będzie przerwa na jedno normalne zamówienie. Fasolka. Fasolka. Sałata. Cebula. Mhm. Oraz kwaśna śmietana. Chipsy. Sos. Tu. I tu. I co, Rowdy Rice? Tak jest. Od razu dwa pod rząd Rowdy Rice. No tak, tylko że nie opłaci mi się teraz robić zamówienia, szykować mięsa do closera. Tak mi się wydaje, że lepiej nie szykować. pięć dolców. Ryż. Closerowi się przygotuje, jak już przyjdzie. Mhm.
Chipsy. Guacamole i wydajemy to. Kolejne osiągnięcie. Osiągnięcia to nam się ładnie ostatnio sypią. Janana. Kurczak dla ciebie. Teraz drugie Rowdy Rice. No, z tego zamówienia to tylko dwa bilety wyskakują. Pokrój to. Robi. No dobra, mamy mięso do pilnowania. A ja mam tu pewien pomysł, jak można to sobie ułatwić. Z wieprzowiną. Będziemy... Od wieprzowiny, nie wieprzowiny, wołowiny. Z wołowiny jak mam, to dzwonek będzie dzwonił i wieprzowina się przygotuje. Z pomocą dzwonka wołowiny. Hm. Chociaż nie. No w sumie to później dzwoniło. Dobra, przyspiesz to. Jak już tu jestem, to mogę to wywalić. To mogę dać tu. Ale chciałbym to przyspieszyć, dokończyć. Niech już będzie zamówienie zamknięte. Tu. No. Żeby potem nie było, że mi się znowu coś spali. Ciekawe, czy uda mi się perfektę strzelić tutaj. Ustrzelić. Okej, sos.
Fasolka. Chips. I to był dzień szesnasty. Za chipsy gdzieś straciłem. pięćdziesiąt osiem, ok. czterdzieści dwa, czterdzieści dwa dolce z dzisiaj. Mamy rank jedenasty, czyli już zaczynamy następny holidayek od następnego odcinka. Slider Escape. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bavaria Fest się zaczyna. Cześć!